Witajcie w kolejnym odcinku programu Wyjątkowe wnętrza na sprzedaż.
Dzisiaj zaprezentujemy Wam dom, który łamie standardy, schematy. Jest po prostu bombowy i niesamowity. Aż szkoda, że został ukryty tutaj w tym otoczeniu lasu, prawda? Bo powinien być postawiony na świeczniku i pokazany za wzór nowoczesnego budownictwa.
Tak. Jak należy budować się w Polsce. A jesteśmy niedaleko Leszna, w otulinie Parku Krajobrazowego Puszczy Kampinoskiej. I to tutaj zaprezentujemy Wam ten niesamowity, spektakularny i wyjątkowy dom. Zapraszamy do środka.
Zapraszam.
Cześć, nazywam się Jana Szylka. Jestem agentem nieruchomości w Hamilton May. Chciałabym Wam zaprezentować przepiękną rezydencję tuż przy Puszczy Kampinoskiej.
Podoba mi się wszystko. Podoba mi się lampa, podoba mi się kanapa, podoba mi się ten hol.
A mi podoba się światło, podobają mi się te okna, szyby, bo dzięki temu mamy tutaj jeszcze więcej przestrzeni. Zobacz, ogród, wejście,
I jeszcze ten widok.
a schody białe, czarne.
Czarna.
Ciekawe dlaczego.
Przeważnie są jedne schody. Tutaj mamy dwie pary.
Zaraz rozszyfrujemy tą zagadkę. Słuchaj, schody białe, czarne. Dlaczego?
Jest to piękne rozwiązanie architektoniczne. Odseparowane zostały dwie strefy.
Tak.
Białymi schodami wchodzimy do sypialni i pokoju kąpielowego rodziców, a czarnymi do dwóch sypialni dzieci z własną łazienką.
Tak. Co mamy tutaj na dole, na parterze?
Parter liczy ponad dwieście metrów kwadratowych. Z pięknego holu przechodzimy do strefy wspólnej, którą jest kuchnia łącząca się z jadalnią, salon, strefa wypoczynkowa, T V, w środku kominek, a po drugiej stronie jest gabinet, łazienka i strefa gospodarcza. To jest cały tak pięknie naświetlony parter.
Tak. Właśnie, to jest y, ogromny plus tego parteru. Jest bardzo dużo światła, są bardzo duże okna i wszystko utrzymane w takiej jasnej tonacji. Jeżeli lubicie gotować, to w tej kuchni będziecie mogli swoją pasję realizować z wielką wygodą. Bardzo duża wyspa, y, wysokiej jakości sprzęt A G D, a cała kuchnia utrzymana w takiej tonacji bieli i czerni z metalowymi dodatkami. I zwróćcie jeszcze uwagę na tą przepiękną mozaikę na ścianie.
Z kuchni i jadalni przechodzimy do salonu wypoczynkowego, którego centralną częścią jest ten piękny, duży kominek. Poza tym, tak jak w całym domu, mamy tutaj bardzo duże panoramiczne okna. Jest miejsce na ogromny telewizor, jednak ja, gdybym tutaj mieszkał, przede wszystkim cieszyłbym oczy tym pięknym widokiem za oknami.
Jana, zabieram Cię teraz na górę, a bardziej to tak naprawdę Ty mnie zabierasz na tą górę.
Dokładnie.
Ja wybrałam te schody białe, bo one bardziej mnie zaintrygowały. One prowadzą do tej strefy prywatnej rodziców. Tutaj mamy taki hol, który zaprasza nas do sypialni.
Dokładnie.
No i jesteśmy w tym królestwie rodziców. Tutaj mamy tą część wypoczynkową. Sypialnia również fantastycznie doświetlona, cztery okna dachowe, a tuż za nami pokój kąpielowy, fantastycznie przygotowany. Trafiłyśmy do domowego spa.
Tak, to jest wyjątkowe miejsce, wymarzone dla wielu rodzin, gdzie mamy i wannę, i duży prysznic z deszczownicą, strefę porannej toalety, więc
Toalety. Po prawej stronie znowu mamy zalustrzanymi drzwiami garderobę rodziców. Czarne schody to strefa dla dzieci. Mamy tutaj dwa pokoje przedzielone dużą, komfortową łazienką. Zapraszam do świata Lego. Na piętrze dwie bliźniacze sypialnie w tej chwili stanowią pokoje dziecięce prawdziwych fanów Lego.
Tutaj można powiedzieć, że stoimy teraz przy samym sercu zarządzania tym domem, prawda?
system inteligentnego zarządzania K N X, którym możemy sterować na przykład wszystkie rolety w domu. Jednym przyciskiem ręki możemy w tej chwili zamknąć wszystkie szesnaście okien dachowych i cały parter, całe piętra.
Mhm.
Nie musimy chodzić po każdym pomieszczeniu oddzielnie, więc to jest super wygodne.
Tak.
Dom można nazwać domem pasywnym, ponieważ w nim są użyte takie systemy, zaczynając od ogrzewania i chłodzenia, dzięki którym używamy tylko właśnie odnawialne źródła energii. Są wkopane pompy ciepła w ogrodzie, dzięki czemu ten dom jest całkowicie samowystarczalny.
Czyli tak, ekologiczny, świetny projekt domu, do tego super położony i to wszystko sprawia, że to jest warte swoich pieniędzy.
Dokładnie, taki dom marzeń.
Patrząc na ten ogród, to nawet nie wiadomo, gdzie tak naprawdę wzrok umiejscowić, bo wszystko zachwyca.
Ogród się zaczyna od strefy rekreacyjnej, czyli dużego kortu tenisowego. Później przechodzi poprzez te tarasy z modrzewa do części wypoczynkowej, gdzie możemy sobie odpocząć z dziećmi.
Ile to jest od Warszawy? Jaka to jest odległość?
Czasowo około trzydzieści minut, jest kilka tras dojazdowych.
Ultra nowoczesny, bardzo elegancki, przestronny, wyjątkowy dom.
Futurystyczny. Tak, ja jestem nim zachwycony, bo on mi się bardzo podoba. W połączeniu z tym ogrodem i z tą lokalizacją, no dla mnie jest to oferta marzenie.
Bardzo dziękujemy Wam za dziś. Mam nadzieję, że miło i sympatycznie w naszym towarzystwie spędziliście ostatnie kilka minut.
Zapraszamy Was do oglądania innych naszych odcinków. Jest już tego troszkę. Do subskrybowania naszego kanału. Wtedy będziecie na bieżąco i będziecie wiedzieli, kiedy dodajemy nowy odcinek.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku Wyjątkowe Wnętrza na sprzedaż.
Trzymajcie się i do zobaczenia.